At Candy's. A, z tej strony Gold. Ym, od razu mówię, że nie grałem ani w jedynkę, ani w dwójkę. Ale słyszę, że trójka jest mocna, więc... <laughs> O, jestem w trójce. Mam takie lekkie wrażenie, że ta gra może być serio straszna. Ale to bardzo dobrze. No dobra, to wygląda creepy. <laughs> Czuję, że się zesram, dobra. Nieważne, nowa gra. O nie. O nie. Nie, dobra, to ja nie mogę. Tape player. Ale co? O, to jest to. Ale co to daje? Czy, czy to było powiedziane gdzieś w tych dialogach, których <laughs> ja nie za bardzo czytałem? Czyli teraz, chyba z tego co wyczytałem, to mam świecić potworom w twarz. O nie, jeszcze pod łóżko muszę się patrzeć. Y. Cześć, cześć przyjacielu. Odejdź. Odejdź. Proszę. Wywalaj. Co? I co ja mam zrobić? Mam nie patrzeć się? Mam na niego nie zwracać uwagi, czy co? Ja pierdzielę! Kiedy gra ta taśma, to czas leci dwa razy szybciej, ale widzę, że nie mogę tego, to nie może cały czas lecieć, bo to się kiedyś skończy. Dobra, to rozumiem. Chyba. Nie no, na pewno. O. Mogę w to klikać. Aha. Żeby świecił, mam to gdzieś. Możesz mnie zabić. Idź stąd. Co? Dobra, wiem, o co chodzi. Ja nie mogę. Jak on jest pod łóżkiem, to ja muszę się patrzeć w... Yy, nie mogę się na niego po prostu patrzeć, kiedy on jest pod łóżkiem. Nie mogę się na niego patrzeć. Więc spróbujmy. Wierzę, że to jest prawda. Idź stąd. Idź stąd.
Shit, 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 shit. Nie patrzę się na ciebie. Co? Aha. Idź, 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 idź stąd, idź stąd, idź stąd. Mhm. Aha. <laughs> Okej. O co chodzi w tej grze? Nie, nie mogę. Co jest? Jak się w to gra? Idź stąd. Do cholery. Jak się w to gra? No nie, nie mogę. Ja pierdzielę. Aha. Już wiem, jak to działa. Jednak sprawdziłem tego YouTube'a. Okej, wiem. Wiem, jak to się robi. Teraz muszę to przejść po prostu. Ja pierdzielę. Oh. Dobra, lecimy jeszcze raz. <clears throat> Idź stąd, <laughs> proszę. Idź, idź, idź. Uff. Okej, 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 okej. To jest właśnie trudne, bo jakby można go nie zauważyć i ominąć go. No i wtedy już wejdzie ci do pokoju. Czemu ja nie puściłem taśmy? Ja nie mogę, co ja zrobiłem? Idź.
No po prostu <laughs> jedyne, czego brakuje w tej grze, to jest bateria w latarce. Już w ogóle by było przerąbane. Okej. Idź stąd. Dobra, teraz puszczam. Pyk. Ym, dobra. Okej, na razie jest wszystko pod kontrolą. Ale okej, ta gra, ta gra jest straszna. Poniekąd jest straszna. Chociaż już się przyzwyczaiłem do tych wszystkich jumpscarów w tych FNAFach i fangame'ach. I w sumie bardziej mnie to denerwuje niż straszy. Ale no kilka razy się przeraziłem. Ta gra jest creepy. Cholera. Idź stąd. Jest druga. Proszę. Nie zabijesz mnie. Idź stąd. Idź stąd. Słyszałem, wyszedł. Wyszedł. Wyszedł z poduszka, słyszałem. Okej. Poszedł stąd. Dobrze. Dobrze. Kurde. I nie wracaj tu. Czyli, dobra, tu trzeba nadsłuchiwać. Ja nie mogę, muszę taśmę zresetować. Szybko. Pojaw się tu gdzieś, dobra. Reset. Okej, okej. Okej. Idź stąd. Tylko tutaj nie ma tego elementu strachu, że na przykład on ci może tak po prostu wywalić na twarz. Po prostu możesz dostać jumpscare tak szukając po pokoju. Tego mi tu brakuje.
Że tak przeglądając jakby pokój, możesz dostać jumpscare, możesz zginąć. Jest trzecia. Jest trzecia. Idź stąd. Jest trzecia, dobra. Jest trzecia. Nice. Tylko teraz nie zginąć. Mam nadzieję, że w pierwszej nocy jest tylko on. I że nie ma tu nikogo innego. Że nie ma tego drugiego typa, co był na obrazku. W tych dialogach na początku gry. Idź stąd. W sensie pewnie on jest, ale na innych nocach. Mam nadzieję przynajmniej, że nie ma go w tej nocy. Dobra, odgoniony. Reset. Dobra. Jest trzecia. Idź. Dobra, puszczę to teraz. Okej, wszystko jest pod całkowitą kontrolą. Idź, idź, idź. Dobra, teraz muszę, na, teraz muszę nadsłuchiwać, muszę. Wyszedł. Idź stąd. Dobra. Uff. O kurde. Dobra, jest czwarta, jest czwarta, jest czwarta. Udało się, udało się go wygonić. Udało się. Ta, ta gra jest, jest straszna, okej. Jest creepy. So scary. Się nie bardzo, bo na bank są straszniejsze fangame FNAFa. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale no... Trzyma poziom. Bo to jest ogólnie Five Nights at Candy's trzy i jakby na przykład miałbym to porównać do Five Nights at Freddy's trzy, no, pod względem strachu, myślę, że nie wiem. Może dlatego, że to jest dopiero pierwsza noc, jaką tutaj gram. I może to w ogóle być wszystko takie jakby dla mnie straszniejsze. Dobra, jest piąta. Ale no gra, gra trzyma poziom, gra trzyma poziom, dobra. Jest piąta.
Szybciej. Szósta, proszę. Nie chcę się już męczyć z tym jeszcze raz. Idź, no, szósta, szósta, szybko. Proszę, szósta. Dobra. Reset. I jak teraz puszczę taśmę, to już powinien być ostatni raz. Prawda? Szósta! Proszę! Proszę! Wbijaj szóstą. Błagam. Jest! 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 W końcu! Ile jest? Ja nie mogę, godzinę chyba siedzę przy jednej nocy. Umrę. Jak nic. Nie, to jest ten szczur. Show zacznie się za kilka minut. W chowanego chcę się bawić. Dobra. Muszę się schować. Liczyć do... Hejo. Tak, szukam dobrego miejsca na schowanie się. Pod stołami? Pod tymi stołami? Jak mogę się schować pod tymi stołami? A, pod tamtymi większymi stołami, bo to są siedzenia, tak? Pod tymi tutaj, tak? Tak. Tak. Ja pierdzielę, i się przestraszyłem. Znalazłem cię.